Witam serdecznie wszystkich zbieraczy. Wszedłem tutaj w takie ogrodzenie. Widać, że spora górka. I zaraz Wam pokażę, co można o tym czasie jeszcze podnieść. Zaraz tu podejdziemy. Strasznie gorąco dzisiaj, ale warto było. Nawet co nie myślałem, że takie, takie tyczunie jeszcze leżą. Zejdę. Tu już troszeczkę szukam drugiej sztuki, ale nic nie znalazłem. Ale jeszcze tu spory kawałek tego ogrodu do przeczesania. I popatrzcie, jaka tyczunia. Aż mi normalnie zaparło dech. O. Zaraz wam go pokażę w całej okazałości. O. I popatrzcie, jaka sztuka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwunastak. Piękny okaz. O. I ta świeżynka. Wcześniej tu nie chodziłem w tych ogrodach, bo pracownicy tutaj pracowali. O. No. Ładna sztuka. No. No nic, zabieramy go. Jeszcze trochę mam do przeszukania. Może mi się uda znaleźć. Na pewno Wam pokażę, jak znajdę. Pozdrawiam wszystkich.